Dziwne rzeczy dzieją się na początku lat 80. w małym amerykańskim miasteczku. Czworo dzieciaków gra w Dungeons and Dragons, ulubioną grę Vina Diesela.
I like this.
Oto Mike, Dustin, Lucas i Will. W grze stawiają czoła potworom, w tym przerażającemu Demogorgonowi. Gdy po skończonej sesji Will wraca do domu, na jego drodze staje jednak prawdziwy potwór. Chłopiec znika, a jego matka i brat zauważają zniknięcie dopiero następnego ranka. Joyce zgłasza zaginięcie lokalnemu szeryfowi, Jimowi Hopperowi. Rozpoczynają się poszukiwania. Chłopaki zwołują się przez walkie-talkie i również próbują znaleźć swojego kolegę. Jednak zamiast Willa znajdują dziwną, ogoloną na jeża dziewczynkę, która przedstawia się jako jedenastka. Chłopcy nazywają ją Nastką, a Mike ukrywa ją u siebie w domu. Tam dziewczynka widzi zdjęcie, na którym jest Will, rozpoznaje go i mówi, że chłopiec żyje, ale jest w niebezpieczeństwie. Przebywa w alternatywnym świecie, zwanym Upside Down, i ukrywa się przed Demogorgonem. Jedenastka chce pomóc w odnalezieniu Willa, ale sama również jest w niebezpieczeństwie. Ścigają ją źli ludzie, ponieważ uciekła z pobliskiego laboratorium, gdzie przeprowadzano na niej eksperymenty. Dziewczynka posiada specjalne moce, które amerykański rząd chce wykorzystać przeciwko Sowietom. Trwa bowiem zimna wojna. Trwają również poszukiwania Willa. Jonathan szuka swojego brata w miejscu, w którym znaleziono jego rower. W pobliżu tego miejsca imprezuje siostra Mike'a, Nancy, wraz ze swoim chłopakiem Steve'em. Towarzyszy im kilka osób, w tym Barbara, pani Maruda i niszczycielka dobrej zabawy. Jonathanowi podoba się Nancy, a że jest dosyć dziwnym gościem, to robi jej zdjęcia z ukrycia. Podczas gdy Nancy i Steve robią barabara, znika ich koleżanka Barbara. Tymczasem Will porozumiewa się ze swoją matką, manipulując elektrycznością w ich domu. Joyce maluje alfabet na ścianie i zawiesza świąteczne lampki przy każdej z liter.
G jak K jak
Grubas. Kremówka.
Nie mogę powiedzieć, żebym ich nie lubił.
Niestety jej rozmowę z synem przerywa Demogorgon.
Okrutnik, no.
Nancy martwi się zniknięciem koleżanki, a Steve dowiaduje się, że Jonathan zrobił im zdjęcia i niszczy jego aparat. Nancy zabiera jedno ze zdjęć, na którym jest Barbara, a Hopper zabiera swoich ludzi i razem odwiedzają wcześniej wspomniane laboratorium. Instynkt małomiasteczkowego szeryfa podpowiada mu, że z laboratorium jest coś nie tak. Wkrótce odkrywa, że to przykrywka CIA. Mózgiem operacji jest dr Brenner, który został kiedyś oskarżony o uprowadzenie małej dziewczynki. Jednak Hopper nie zdąży się zagłębić w tę sprawę, bo w pobliskim kamieniołomie zostaje znalezione ciało Willa. Chłopiec nie żyje, ale jego matka twierdzi, że to niemożliwe, bo przed chwilą rozmawiała z nim przez światełka powieszone na ścianie. Hopper zdaje się nie być przekonany jej argumentacją. Dużo bardziej przekonująca jest jedenastka, która wykorzystuje swoje moce i transmituje głos Willa przez walkie-talkie. Walkie-talkie ma jednak ograniczone możliwości, więc chłopcy przebierają Nastkę w sukienkę oraz perukę i zabierają ją do szkoły. Chcą wykorzystać szkolną radiostację, aby skomunikować się z Willem. Słyszą, jak Will rozmawia ze swoją matką, ale radiostacja ulega awarii. Przy okazji wizyty w szkole jedenastka ośmiesza jednego z łobuzów, którzy prześladują chłopaków.
Tymczasem Nancy przygląda się zdjęciu Barbary i dostrzega coś dziwnego. Dzieli się swoim odkryciem z Jonathanem, który zdaje sobie sprawę, że dziwna postać ze zdjęcia przypomina stwora, którego opisywała jego matka. Następnie Nancy informuje policję, że Barbara zniknęła, co prowadzi do kłótni z jej chłopakiem. Steve ma Barbarę gdzieś i jest zły na Nancy, bo teraz jego rodzice dowiedzą się, że zrobił imprezę bez ich pozwolenia. Natomiast lokalny doktor nie dostał pozwolenia na przeprowadzenie sekcji zwłok Willa. Przeprowadził ją ktoś obcy, co wydaje się Hopperowi dosyć podejrzane. Szeryf gada z facetem, który znalazł ciało Willa i przy użyciu silnych argumentów wyciąga od niego informację, że ktoś zmusił go do złożenia fałszywych zeznań. Następnie szeryf odwiedza kostnicę i znowu używa silnych argumentów, aby dostać się do ciała Willa. Wyciąga nóż i wbija go w ciało chłopca, który okazuje się być kukłą wypchaną watą. Hopper ma już pewność, że w laboratorium w Hawkins dzieją się dziwne rzeczy. Włamuje się tam więc i odkrywa, że w laboratorium przetrzymywano dzieci. Znajduje także przejście do Upside Down, ale chwilę później zostaje ogłuszony. Budzi się w swoim domu i znajduje podsłuch. Nancy i Jonathan przez przypadek również znajdują przejście do Upside Down, co niemal kończy się tragicznie dla Nancy. Demogorgona szukają również chłopcy, co nie podoba się jedenastce. Dziewczynka mierzyła się z potworem podczas eksperymentu w laboratorium i wie, jak groźny jest to przeciwnik. Lucas oskarża ją o zdradę i dochodzi do spięcia między nimi Mike'iem, który podkochuje się w jedenastce. Obiekt jego westchnień używa swoich mocy i rzuca Lucasem jak Magda Gessler talerzem, a następnie znika. Do kolejnego konfliktu dochodzi, gdy Steve chce się pogodzić ze swoją dziewczyną. Nancy po spotkaniu z panem Demogorgonem prosi Jonathana, by został u niej na noc. Steve widzi ich razem i dochodzi do wiadomego wniosku. Następnego dnia bije się z Jonathanem, ale niespodziewanie przegrywa. Za to nie jest niespodzianką, że Hopper w końcu wierzy Joyce i udaje się wraz z nią do kobiety, która oskarżyła doktora Brennera o uprowadzenie jej dziecka. Niestety, na miejscu okazuje się, że babka jest warzywem, którym opiekuje się jej siostra. Podobno postradała zmysły, gdy poroniła. Nie mogła się pogodzić ze śmiercią dziecka i ubzdurała sobie, że jej córka została uprowadzona, bo posiadała zdolności telepatyczne. My wiemy, że to prawda i że jej córką jest jedenastka, która faktycznie posiada niezwykłe moce i używa ich, by uratować chłopaków przed kolejnym atakiem dwóch chuliganów. Dzieciaki znowu się godzą, a wkrótce łączą siły z Hopperem, Joyce, Nancy i Jonathanem. Jedenastka może przenosić się do alternatywnego świata, więc Joyce i Nancy proszą ją, aby sprawdziła, czy Will i Barbara żyją. Chłopiec żyje, jest jednak wycieńczony, natomiast Barbara już więcej nie poimprezuje. Nancy chce pomścić swoją koleżankę i wraz z Jonathanem szykują zasadzkę na Demogorgona. Niespodziewanie dołącza do nich Steve, który finalnie okazuje się być spoko gościem. W ramach przeprosin pomaga im w walce z Demogorgonem, którą wygrywają, lecz potwór nadal żyje.
Hopper i Joyce idą do laboratorium, gdzie znajduje się przejście do Upside Down. Szeryf przedstawia swoje warunki Brennerowi. Doktor ma zezwolić im na wejście do alternatywnego świata, aby mogli uratować Willa, a w zamian Hopper zdradzi mu, gdzie jest jedenastka oraz będzie milczał na temat tego, co się wyrabia w laboratorium. Doktor zgadza się na te warunki i Hopper wraz z Joyce wchodzą do Upside Down. Udaje im się odnaleźć i uratować Willa. Przy okazji dowiadujemy się, że szeryf miał kiedyś córkę, która zmarła na raka. W tym samym czasie dr Brenner i jego ludzie próbują dopaść jedenastkę, która wraz z chłopcami przebywa w szkole. Jedenastka zabija kilku agentów, ale korzystanie z mocy jest wyczerpujące i dziewczynka mdleje. Zdaje się, że Brenner osiągnie swój cel, ale wtedy pojawia się pan Demogorgon i atakuje doktorka. Nie wiemy, czy go zabija, bo już po chwili zabiera się za chłopców. Lucas ładuje swoją procę i strzela. Czy Lucas właśnie oddał najpotężniejszy strzał z procy od czasów Dawida i Goliata? Nie, to oczywiście ich koleżanka odzyskała przytomność i po raz kolejny uratowała im tyłki. Jedenastka przystępuje do ostatecznego rozprawienia się z Demogorgonem. Rozwala go na kawałki, ale niestety sama również znika. Chłopcy cieszą się, że Will wrócił, jednak Mike bardzo tęskni za jedenastką, w której się zakochał. A propos zakochanych, Nancy i Steve znowu są razem, a Jonathanowi musi wystarczyć to, że jego brat jest cały i zdrowy? Drugi sezon zaczyna się rok później i od razu widzimy, że z Willem nie jest dobrze. Często traci kontakt z rzeczywistością i przenosi się do Upside Down, gdzie jego oczom ukazuje się wielki pająk, Shadow Monster. Joyce zabiera syna do laboratorium w Hawkins na badania. Zajmuje się nim sympatyczny doktor i wydaje się, że laboratorium jest już wolne od agentów rządowych. Ale to tylko pozory. Ośrodek nadal pozostaje pod wpływem amerykańskiego rządu, a przejście do Upside Down nie zostało zamknięte. Po jedenastce nie ma śladu, ale do klasy chłopaków dołącza inna dziewczyna, Max. Okazuje się, że to ona jest tajemniczym graczem, który pobił rekord Dustina w grze na automatach. Ten wyczyn sprawia, że Max zdobywa szacunek chłopaków i wkrótce dołącza do ich paki. W drugim sezonie pojawiają się także Bob, poczciwy misio, który kręci z Joyce, oraz Murray Bauman, agent wynajęty przez rodziców Barbary z beznadziejną misją odnalezienia ich córki. Murray ma mnóstwo teorii na temat tego, co wydarzyło się w Hawkins rok temu. Nachodzi Hoppera i wypytuje go o ruskich szpiegów, kosmitów oraz dziewczynkę posiadającą niezwykłe moce. Nie zdaje sobie sprawy, że nie ma lepszej osoby, którą mógłby zapytać o ostatnią z tych teorii, bo szeryf od roku ukrywa jedenastkę w starej chacie w środku lasu. Po zlikwidowaniu Demogorgona dziewczyna trafiła do Upside Down, ale już po chwili udało jej się wrócić do normalnego świata. Była poszukiwana przez agentów, więc Hopper postanowił się nią zaopiekować. Trwa impreza halloweenowa, na której pojawia się przyrodni brat Max, Billy. Billy to uosobienie playboya lat 80. Przejmuje nawet tytuł samca alfa od Steve'a. Impreza ogólnie nie jest dla Steve'a zbyt udana. Nancy obwinia się o śmierć Barbary, Upija się i rzuca go jak śmiecia. A skoro jesteśmy przy śmieciach, Dustin znajduje tam dziwnego ślimaka i postanawia się nim zaopiekować. Wstawia go do akwarium i karmi batonami. Gdy przedstawia swojego nowego pupila kolegom, Will rozpoznaje, że wyżygał go pod koniec pierwszego sezonu. Koledzy chcą, żeby Dustin pozbył się stwora, ale ten ich nie słucha. Za to Will słucha rady Boba, który poradził mu stawić czoła swoim lękom. Nie była to najlepsza rada, bowiem kiedy Will próbuje walczyć zamiast uciekać, to zostaje opętany. Bierze lodowate kąpiele, ciągle chodzi topless i tworzy dziwne bazgroły. Joyce dzwoni do Hoppera i razem odkrywają, że rysunki Willa łączą się ze sobą. Szeryf niedawno zajmował się sprawą gnijących dyń i dochodzi do wniosku, że rysunki przedstawiają korzenie. Rusza na jedno z pól, gdzie rosną dynie. Samodzielnie wykopuje dół, jakiego nie powstydziłaby się koparka Boba budowniczego, i odnajduje podziemne tunele.
To jest niemożliwe.
Schodzi do nich i traci przytomność, a przejście zostaje zamknięte. Tymczasem Nancy dzwoni do matki Barbary i chce jej powiedzieć, co naprawdę stało się z jej córką. Rozmowę podsłuchują agenci i Nancy wraz z Jonathanem zostają schwytani i doprowadzeni przed oblicze doktora Owensa. Doktor pokazuje im przejście do Upside Down. Twierdzi, że nie jest w stanie go zamknąć i prosi, żeby zachowali dyskrecję, ponieważ gdyby dowiedzieli się o nim na przykład Sowieci, to byłoby bardzo źle. Nancy potajemnie nagrywa wyznanie doktora i udaje się do wcześniej wspomnianego Murraya. Wspólnie z nim rozsyłają kopie nagrania do różnych gazet z nadzieją, że laboratorium zostanie zamknięte i wszyscy dowiedzą się, jaki los spotkał Barbarę. Przy okazji Nancy i Jonathan zbliżają się do siebie.
Ruchanie.
A jedenastka zbliża się do prawdy o swojej przeszłości. Przypadkiem znajduje dokumenty na temat swojej matki w chatce Hoppera i rusza w drogę. Jak już wiemy, jej matka jest warzywem, ale jedenastka ma zdolności telepatyczne, więc udaje jej się z nią porozumieć. Dziewczynka poznaje swoje prawdziwe imię, Jane. Matka próbowała o nią walczyć, ale dr Brenner poddał ją terapii szokowej, wskutek czego jej mózg uległ uszkodzeniu. We wspomnieniach matki jedenastka widzi także jakąś dziewczynkę i postanawia ją odnaleźć, co prowadzi do najgorszego odcinka serialu, w którym pojawia się Kali, dziewczyna, która potrafi tworzyć iluzje. Kali uważa jedenastkę za swoją siostrę i chce, żeby wraz z grupą dziwolągów zemściła się na ludziach, którzy je porwali. Jedenastce jednak nie podoba się pomysł zabijania ludzi i postanawia wrócić do Hawkins. Wcześniej zmienia swój image, coś jak Tobey Maguire w trzecim Spider-Manie. Tymczasem w Hawkins opiekun jedenastki ugrzązł w Upside Down. Will wyczuwa, że Hopper jest w niebezpieczeństwie i wskazuje miejsce, w którym szeryf utknął. Joyce niewiele to mówi, ale na szczęście jej nowy facet, Bob, wykazuje się niesamowitą błyskotliwością. Udaje mu się w jakiś sposób rozgryźć, że rysunki przedstawiają Hawkins, a poszczególne kształty to zbiorniki wodne. Dzięki pomocy Boba Hopper zostaje uratowany, a chwilę później na miejscu zjawiają się ludzie z laboratorium i zaczynają fajczyć tunel. Will wpada wtedy w konwulsję i krzyczy z bólu. Z bólu za to nie krzyczy kot mamy Dustina, bo nie żyje. Został zjedzony przez Darta. Zwierzątko trochę urosło i coraz bardziej przypomina skrzyżowanie Demogorgona z psem. Dustin w końcu idzie po rozum do głowy i próbuje go uwięzić. Z pomocą przychodzi mu Steve i tak powstaje najlepszy duet serialu. Trochę mniej udany duet tworzą Lucas i Max. Lucas opowiedział Max o wydarzeniach z pierwszego sezonu i teraz razem ze Steve'em i Dustinem szukają Darta. Max z początku nie wierzyła w opowieści Lucasa, Ale bliskie spotkanie z demopsami szybko przepełniło ją wiarą. Próbując schwytać Darta, cała czwórka została otoczona przez inne demopsy. Ich koniec wydawał się być bliski, lecz nagle wszystkie stwory popędziły w inną stronę. Stało się tak dlatego, że Shadow Monster wykorzystał Willa. Ustami chłopca oszukał doktora Owensa, który posłał swoich ludzi prosto w pułapkę. Shadow Monster wysłał wszystkie swoje stwory, aby otoczyć ochroniarzy laboratorium i zrobić z nich miazgę, a następnie skierował je prosto do laboratorium. Mike sugeruje, by uśpić Willa, ponieważ Shadow Monster używa go jako swojego szpiega i dzięki temu wie, gdzie się znajdują i co robią. Następnie wraz z Joyce, Hopperem, Bobem i doktorem Owensem chowają się w pomieszczeniu ochrony. Niestety w laboratorium pada zasilanie i wszyscy są uwięzieni. Wtedy znowu do akcji wkracza niepozorny Bob. Resetuje system i ratuje pozostałych, ale sam ginie, jak przystało na wzbudzającą sympatię drugoplanową postać z filmów lat 80. Nasi bohaterowie, podobnie jak pod koniec pierwszego sezonu, łączą siły w domu Byersów. Dustin odkrywa, że Shadow Monster działa na podobnej zasadzie co Mind Flayer z Dungeons and Dragons, ulubionej gry Vina Diesela. Zabicie Mind Flayera, czyli Shadow Monstera, powoduje śmierć wszystkich nowych stworów, które są z nim połączone. Niestety dotyczy to także Willa, dopóki jest pod jego kontrolą. Korzystając z kodu Morsa, Will przekazuje, że należy zamknąć przejście do Upside Down. Niestety, dzwoni telefon i Will rozpoznaje, że to telefon w jego domu. Dzięki temu Mind Flayer wie, gdzie posłać armię swoich stworów. Nagle jeden z demopsów wpada przez okno, jest jednak martwy. Otwierają się drzwi i wchodzi jedenastka, cała na czarno. Dostaje szybki briefing i rusza z Hopperem do laboratorium, by zamknąć portal. Po drodze znajdują doktora Owensa, który został ranny podczas próby opuszczenia laboratorium. W tym samym czasie Jonathan, Nancy i Joyce robią Willowi saunę i wypędzają potwora z jego ciała. Natomiast Dustin, Mike, Lucas i Max chcą wejść do tunelu, aby odciągnąć sforę demopsów od Hoppera jedenastki. Wujek Steve, któremu została powierzona opieka nad dzieciakami, uważa, że ten pomysł to samobójstwo i nie zamierza im na to pozwolić. Wtedy zjawia się Billy, ponieważ rodzice Max zauważyli nieobecność córki i Billy dostał srogi ochrzan od ojca. Stary wychowuje go twardą ręką i pewnie dlatego Billy jest taki agresywny. O tej agresji na własnej skórze przekonuje się Steve, gdy próbuje ukryć przed Billym jego siostrę. Steve przegrywa kolejny pojedynek, ale z pomocą przychodzi mu Max i usypia brata środkiem nasennym, którym wcześniej potraktowano Willa. Następnie zabiera jego samochód i wszyscy razem, włączając w to ledwo kontaktującego Steve'a, wchodzą do tunelu, by odciągnąć potwory, podczas gdy jedenastka walczy z Mind Flayerem i próbuje zamknąć portal. W pewnym momencie ich drogę blokuje demopies. Okazuje się, że to Dart. Dustin częstuje go batonem i piesek pozwala im przejść. Niestety chwilę później sfora pozostałych demopsów jest tuż za nimi i wydaje się, że zginą. Ale znowu wszystkie stwory przebiegają obok nich, ponieważ właśnie w tym momencie jedenastka wygrywa bezpośrednie starcie z Mind Flayerem i zamyka portal do Upside Down. Wszystkie demopsy zdychają, laboratorium zostaje zamknięte, rodzice Barbary mogą w końcu pożegnać córkę, a doktor Owens podrabia akt urodzenia jedenastki i teraz Hopper może ją oficjalnie adoptować. No i najważniejsze, mama Dustina ma nowego kota. Dzieciaki świętują podczas szkolnego balu, ale zło cały czas czai się nad Hawkins. To znaczy pod Hawkins.
Na początku trzeciego sezonu widzimy, jak Sowieci próbują otworzyć portal do Upside Down i są coraz bliżej celu. A Mike i jedenastka są coraz bliżej siebie, co nie podoba się Hopperowi. Szeryf bardzo wczuł się w rolę ojca i próbuje pohamować ich miłosne zapędy. Zaborczy tatuś grozi nawet Mike'owi, że zakończy ich związek. Więcej szczęścia ma mama Mike'a, pani Wheeler. Flirtuje z nią Billy, który pracuje teraz jako ratownik i chce jej dać lekcję pływania, bez strojów kąpielowych. Pani Wheeler szykuje się na tę lekcję, ale w ostatniej chwili zmienia zdanie. Natomiast Billy ma wypadek i zostaje porwany przez naszego starego znajomego. Trafia do Upside Down i spotyka tam swojego sobowtóra. Wkrótce potem uprowadza koleżankę z pracy i oddaje ją w ofierze Mindflayerowi. Dziewczyna nie jest jednak jedyną osobą, której praca zaszkodziła. Steve całkowicie stracił już status Chada. Teraz robi lody w stroju piankowego marynarza, a jego współpracownica, Robin, nabija się z jego nieudanych prób uwodzenia klientek. Humor poprawia mu dopiero wizyta Dustina, który właśnie wrócił z letniego obozu. Dustin chwali się, że ma dziewczynę, w co nikt mu nie wierzy, oraz że przechwycił tajną komunikację w języku rosyjskim przy użyciu swojej wieży radiowej.
Girlfriend?
To ostatnie akurat może udowodnić, bo nagrał rozmowę. Z pomocą Robin udaje im się przetłumaczyć wiadomość na angielski, ale brzmi ona jak tajny kod. Robin wkrótce odkrywa, że wiadomość nawiązuje do miejsc w centrum handlowym, w którym ona i Steve pracują. Natomiast Nancy i Jonathan pracują w lokalnej gazecie. Pewnego dnia udają się do babuni z fajnym zegarem ściennym, aby napisać artykuł o szczurach, które kradną nawóz. Jonathan robi sesję zdjęciową jednemu ze złapanych gryzoni i gdyby nie to, że zawołała go Nancy, to prawdopodobnie zobaczyłby, jak szczur zamienia się w obrzydliwą papkę. Ale naprawdę obrzydliwie robi się, gdy młodzi odwiedzają staruszkę ponownie, a ta zajada się łajnem. Wkrótce babcia zostaje całkiem opętana przez Mindflayera. Opętany zdaje się być także Hopper, bo zmusza Mike'a do okłamania Nastki, co prowadzi do rozpadu ich związku.
I dump your ass.
Gdy więc Joyce wystawia szeryfa do wiatru, nie powinniśmy go żałować. A wystawia go do wiatru, ponieważ magnesy spadają jej z lodówki. I zamiast iść na randkę, odwiedza nauczyciela chłopaków, który uczy przedmiotów ścisłych. Pyta Belfra, dlaczego magnesy nie działają, a ten odpowiada, że takie zachowanie może być spowodowane działaniem silnego pola magnetycznego i że to pole musi znajdować się gdzieś w pobliżu. Joyce oczywiście podejrzewa, że chodzi o laboratorium i zaciąga tam Hoppera, mimo że ten jest na nią zły. Ewidentnie coś jest na rzeczy, bo na miejscu szeryf zostaje znokautowany przez ruską podróbkę Terminatora. Tymczasem Nastka nawiązuje przyjaźń z Max i razem podsłuchują Mike'a i chłopaków. Szybko jednak zmieniają obiekt zainteresowań. Billy nie beka i nie pierdzi, ale za to widzi jedenastkę. Dziewczyna jest w szoku i wraz z Max postanawiają sprawdzić, co jest grane. Znajdują Billy'ego w domu porwanej ratowniczki. Dziewczyna jest cała i zdrowa, a Billy zabawia jej rodziców podczas kolacji. Wszystko zdaje się być w porządku, więc mimo wątpliwości jedenastka i Max nie mają wyboru i opuszczają dom. Chwilę później Billy i ratowniczka atakują jej rodziców i częstują nimi Mindflayera. Will wyczuwa, że Mindflayer jest w Hawkins, a jedenastka podejrzewa, że tym razem to Billy pełni rolę jego gospodarza. Wspólnie obserwują chłopaka i postanawiają sprawdzić, czy został opętany.
Zamykają go w saunie, ponieważ Mind Flayer nie lubi ciepła. Chwilę później nie mają żadnych wątpliwości, że Billy został opętany. Nastka staje z nim do walki i zmusza go do wycofania się. Następnie widzimy, że Mind Flayer tworzy całą armię sobowtórów. Tymczasem Hopper przypomina sobie, że widział faceta, który go znokautował, u burmistrza Hawkins. Używa silnych argumentów i wyciąga od niego informację, że Terminator pracuje dla centrum handlowego. Burmistrz również jest zamieszany w całą sprawę, a centrum handlowe należy do ruskich, którzy wykupują opuszczone nieruchomości. Hopper i Joyce udają się do jednej z nich, gdzie znajdują rosyjskich naukowców. Jest tam też ruski Terminator i Hopper znowu się z nim leje. Tym razem walka nie zostaje rozstrzygnięta, ale Hopper i Joyce uprowadzają jednego z naukowców. Facet nie mówi po angielsku, więc zabierają go do Murraya Baumana, który zna rosyjski. Najwyższa pora wrócić do Dustina, Steve'a i Robin, którzy po rozszyfrowaniu wiadomości docierają do sowieckiej bazy ukrytej pod centrum handlowym. Towarzyszy im Erika, siostra Lucasa, która pomogła im się tam dostać w zamian za darmowe lody. Grupa infiltruje bazę i znajduje maszynę służącą do otworzenia portalu do Upside Down. Następuje wiekopomna chwila i Steve wygrywa swoją pierwszą walkę.
You did it! You won a fight!
Ale na niewiele się to zdaje, bo chwilę później on i Robin zostają schwytani. Są poddawani torturom, ale zanim dzieje im się poważna krzywda, Dustin i Erika przychodzą z odsieczą. Steve i Robin są kompletnie naćpani, bo Sowieci podali im głupiego Jasia. Dobrze się razem bawią, do czasu aż Steve wyznaje Robin, że darzy ją uczuciem. Dziewczyna wtedy oznajmia, że nie gustuje w mężczyznach. Nancy i Jonathan mówią dzieciakom, że babcia wcinająca łajno została opętana jak Will w drugim sezonie. Wszyscy razem idą do szpitala, by zobaczyć, co z babcią, ale wpuszczeni dalej zostają tylko Nancy i Jonathan. Zamiast babci czekają na nich dwa złe wilki. Udaje im się obronić przed napastnikami, ale ich ciała przemieniają się w potwora. Wtedy do walki dołącza Nastka i oczywiście radzi sobie ze stworem bez większych problemów.
We're gonna get funky. Slide to the left. Slide to the right. Can you bring it to the top? How low can you go? Take it back now, y'all.
Problemów nie sprawia także Aleksiej, sympatyczny naukowiec schwytany przez Hoppera. Mimo że szeryf kupił mu truskawkowego szejka zamiast wiśniowego, Aleksiej współpracuje i zdradza najważniejsze informacje. Jak już wiemy, Sowieci zbudowali bazę pod centrum handlowym i próbują otworzyć portal do Upside Down. Przy okazji Aleksiej trafnie określa Hoppera tłustym Rambo. Następnie cała czwórka rusza do Hawkins i szuka dzieciaków na festiwalu z okazji 4 lipca. Aleksiej przeżywa najlepszy dzień swojego życia, ale niestety także ostatni. Widzi ich bowiem burmistrz i daje cynk ruskiemu Terminatorowi, a ten eliminuje Aleksieja. Nie mamy jednak czasu na żałobę, bo Nastka używa swych mocy, by odnaleźć Mindflayera i komunikuje się z Billym. Poznaje historię jego trudnego dzieciństwa i widzi, jak bardzo był przywiązany do swojej matki. Dowiaduje się także, gdzie Mindflayer buduje swoją armię, ale przez to potwór wie, gdzie przybywa jedenastka i cała reszta. Chce się zemścić na dziewczynie za to, że zamknęła przejście do Upside Down. Wchłania swoją armię i rusza do ataku. Jedenastka i reszta próbują z nim walczyć, ale szybko zdają sobie sprawę, że są bez szans i uciekają. Wtedy Dustin nawiązuje kontakt z Mike'iem i wkrótce obie grupy łączą siły w centrum handlowym. Jedenastka jest ranna, a w jej ranie znajduje się Kawałek Mindflayera. Dziewczyna robi sobie bezdotykową operację chirurgiczną i usuwa intruza, po czym traci swoje moce. W tym momencie pojawiają się ostatnie brakujące puzzle. Joyce, Bauman i tłusty Rambo. Grupa tłustego Rambo ma zniszczyć maszynę otwierającą portal do Upside Down, grupa Steve'a dotrzeć do wieży radiowej Dustina i nawigować grupę tłustego Rambo, a grupa jedenastki udać się w bezpieczne miejsce. Niestety w przypadku ostatniej grupy sprawę komplikuje pojawienie się Billy'ego. Chwilę później zjawia się także Mind Flayer. Hopper, Joyce i Bauman dostają się do bazy przebrani za Sowietów. Łysy kudłaty wykonuje czarną robotę, podczas gdy Joyce zaprasza Hoppera na randkę i obiecuje, że tym razem go nie wystawi. Bauman wywołuje zamieszanie, co pozwala Hopperowi i Joyce dotrzeć do sejfu, w którym znajdują się klucze służące do wyłączenia maszyny. Niestety kod, który podał im Bauman, nie działa. Kod to stała planka, ale łysy kudłacz najwyraźniej zapomniał, jak wygląda stała planka. Dustin kontaktuje się ze swoją dziewczyną. Okazuje się, że Suzy naprawdę istnieje. Za podanie stałej planka Suzy żąda od Dustina, by zaśpiewał Never Ending Story. Dustin i Suzy śpiewają razem piosenkę, podczas gdy reszta ekipy zostaje zmuszona do jej wysłuchania, znajdując się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Po skończeniu piosenki Suzy podaje stałą plankę. Hopper i Joyce otwierają safe i wyciągają walizkę z kluczami. Jednak sekundę przed przekręceniem kluczy dochodzi do walki wieczoru, w której tłusty Rambo mierzy się z ruskim Terminatorem. W tym samym czasie Billy dorywa jedenastkę i przyprowadza ją Mindflayerowi. Nastka wykorzystuje to, czego dowiedziała się o Billym i przywołuje wspomnienia o jego matce. Dzięki temu Billy uwalnia się spod władzy Mindflayera i sprzeciwia mu się, co przypłaca swoim życiem. Życie traci także Terminator, gdy Hopper wrzuca go w maszynę. Niestety, uszkodzone w ten sposób urządzenie blokuje szeryfowi drogę powrotną i jest on uwięziony. Joyce nie ma wyboru i aby uratować pozostałych, musi poświęcić Hoppera. Przekręca klucze i zamyka przejście do Upside Down. Mind Flayer pada na ziemię, a Hopper znika. Mijają 3 miesiące i rodzina Byersów wraz z pozbawioną mocy jedenastką wyprowadzają się z Hawkins. Mike i Nastka obiecują sobie, że spotkają się w święto Dziękczynienia. W ostatnich scenach przenosimy się na Kamczatkę, gdzie Rosjanie karmią Demogorgona ludźmi. Słyszymy, że jednym z więźniów jest Amerykanin, co sugeruje, że Hopper żyje.
Не американцы.
Dzięki za oglądanie, lajkowanie i subskrybowanie.
It's the final countdown.